E, Ja daję ludziom e, pieniądze za robienie pompek. Jak zrobi pan 10 pompek, dostanie pan 2 złote.
10 pompek?
10 pompek.
A jak sobie 20?
Teraz kolejka będzie widzę.
E, To 3 złote.
Dobrze.
Dobra, lecimy.
Yy, braciszek.
Też?
Patrz jak pompuje.
Dawaj, dawaj. Lecimy. Raz, dwa, trzy.
Ładnie.
Tylko dychaj.
7, 8,
Dziewięć, dziesięć. O, będzie cztery złote.
Nie, no umówiliśmy się na trzy.
15, 17, 8, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27,
No i kondycja, zobacz, dobra. No.
Dawaj 50 za 5 złotych.
28, 20. Sobie, sobie.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. 5 złotych. 5 złotych czeka.
Trzeba było mi to powiedzieć.
100 byś zrobił?
Więcej. Jak ja były żołnierz.
Kurczę, widzisz.
Ło, Poszło. Za 5 zł.
Dobra, trzym, trzymaj piątkę. Dzięki, wystąpiłeś w mojej telewizji.
Dzięki śliczne.
Dzięki śliczne, miłego dnia.
Tobie też. Miłego dnia Państwu.
No, miłego, miłego. A, fajny sposób.
To jestem jednak szajbus. Ja po prostu sam z siebie się śmieję.
Ale zobacz, jak oni się chętnie zgadzają. Ja zdziwiony byłem, szczerze.
Ale oczywiście, ale ja im to daję. Ja ich, a ja pójdzie, ja wrzucam.